Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie unpacking dwóch takich małych paczuszek, jak zresztą widać. I będzie to unpacking z Leonem, który teraz się chyba myje, <laughs> tak? Więc zacznę już powoli to odpakowywać. Paczki są dosyć małe, tutaj nawet jest tylko koperta, bo będą tutaj akcesoria dla koni, które zostały zrobione na zamówienie. No i to jest właśnie pierwsza rzecz. Jest to, słuchajcie, derka zrobiona na zamówienie dla jednego z moich koni w skali Little Bits. O, taka, słuchajcie, derka granatowa z takim oto tutaj taką naklejką koroną. O, z obu stron i tutaj wszystkie elementy, wszystkie paski są czarne, bo tak właśnie chciałam, żeby te dodatki były czarne. I ta derka, słuchajcie, będzie na ogiera fryzyjskiego z firmy Schleich dwa tysiące dziewięć, czyli oczywiście na Tornada. I tą derkę zamówiłam u pewnej osóbki na Instagramie. Tutaj Wam się wyświetli jej profil. Ona robi przepiękne akcesoria dla tradów, dla właśnie skali L B. Naprawdę robi przepiękne rzeczy, bardzo mi się one podobają. I stwierdziłam, że właśnie yy, zamówię od niej taką oto derkę dla Tornada.
W ogóle zobaczcie, jaka ona jest piękna. Pięknie, super jest wykonana, bardzo dokładnie, starannie. Tutaj te w ogóle zapięcia są bardzo fajne. Takie właściwie chyba jak w prawdziwej derce. Naprawdę super wygląda. Już nie mogę się doczekać, kiedy założę ją na Tornada. Także to była pierwsza paczuszka. I tutaj jeszcze mamy drugą. Więc mamy takie oto pudełeczko. O, całkiem ładnie zapakowane. Także już możecie zobaczyć, co to jest. Ja to wszystko, słuchajcie, stąd wyjmę. I są to, słuchajcie, kantarki. Zaraz Wam y, pokażę. Są to, słuchajcie, kantary na skalę jeden do dwunastu dla modeli CollectA Deluxe. Znalazłam taką dziewczynę na O L X, taką ofertę, gdzie właśnie taka dziewczyna robi różne akcesoria dla modeli w różnych skalach i właśnie stwierdziłam, że zamówię kantarki dla wszystkich moich CollectA Deluxe, dla wszystkich koni, więc tutaj już widzieliście, jest jeden taki bordowy. Właściwie mam dwa takie właśnie bordowe. Jest taki oto żółty, jest jeszcze drugi żółty, mamy jeszcze czerwony i turkusowy, taki turkusowo-zielony w sumie. I każdy z kantarków ma jeszcze takie oto kryształki.
Jeśli chodzi o wykonanie, to muszę powiedzieć, że są bardzo ładne. Oczywiście jeszcze zobaczymy je na modelach, ale wyglądają bardzo porządnie. Także jestem ciekawa, jak będą wyglądały te kolory na moich modelach. Także to by było, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Paczki, jak widzicie, nie były zbyt wielkie, ale to były tylko akcesoria właśnie na zamówienie, więc <laughs> bardzo mała rzecz. Ale ja jestem bardzo zadowolona, bo już od dawna chciałam zamówić w szczególności kantarki właśnie dla moich modeli. Ale derka to była w sumie tak przy okazji, ale też jestem bardzo zadowolona, bo jest prześliczna. Że już nie mogę się doczekać, kiedy ubiorę moje modele właśnie w te akcesoria. Oczywiście zdjęcia tych akcesorii na modelach zobaczycie na końcu tego filmu. I teraz już się z Wami żegnam. Słuchajcie, Leonek też się z Wami żegna. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków na moim kanale. Do zobaczenia!